Wojna celebrytów. Kuba Wojewódzki przekroczył granicę. Czy Kuba Badach jest tylko zięciem byłego prezydenta? To jest starcie, które od tygodni elektryzuje polski showbiznes i media. Na jednym końcu ringu mamy niekwestionowanego króla kontrowersji, Kubę Wojewódzkiego, a na drugim szanowanego muzyka, Kubę Badacha, który w walce o swoją pozycję musi zmierzyć się z cieniem teścia, byłego prezydenta RP. Wojewódzki, znany z bezlitosnych ataków i ciętych ripost, tym razem obrał sobie za cel Badacha, wykorzystując jego własne słowa jako amunicję. Muzyk w niedawnej, szczerej rozmowie z Plejadą otworzył się na temat swojej pozycji w branży i specyficznej sławy, którą zawdzięcza swoim teściom. Wojewódzki w swojej stałej rubryce Mea Culpa w tygodniku Polityka wykorzystał te słowa, dodając od siebie uszczypliwość, która stała się furią internetu. Na swej najnowszej płycie ujawnia wprost: niesie się gminna wieść, że to nie praca, talent, tylko teść. Czy to trafna diagnoza polskiego showbiznesu, czy brutalny i niesprawiedliwy atak na artystę? Zanurzamy się w kulisy tego konfliktu, który dotyka sedna polskiej kultury. Czy nazwisko liczy się bardziej niż talent? Kuba Wojewódzki nie jest postacią, która stroni od kontrowersji, wręcz przeciwnie, kontrowersje są jego znakiem rozpoznawczym i paliwem napędowym kariery. Regularnie rozdaje medialne razy, nie oszczędzając nikogo, niezależnie od pozycji i zasług. Tym razem na jego celowniku znalazł się Kuba Badach, wybitny wokalista, kompozytor i aranżer, który przez lata budował swoją markę w oparciu o czysto muzyczne osiągnięcia, lecz od lat musi mierzyć się z piętnem bycia zięciem byłej pary prezydenckiej. Niedawny wywiad, którego Kuba Badach udzielił Plejadzie wspólnie z żoną, Olą Kwaśniewską, córką byłego prezydenta, był momentem rzadkiej, publicznej szczerości. W rozmowie z Kamilą Glińską Badach otwarcie poruszył temat swojego postrzegania w środowisku muzycznym i ogromnego wpływu, jaki na jego życie zawodowe i prywatne ma to, że jest zięciem ikonicznej, byłej pary prezydenckiej. Jest to kwestia, której unikał przez lata, ale której w końcu postanowił stawić czoła. Wokalista, świadomy swojego muzycznego dorobku, najpierw podkreślił, że w środowisku branżowym jego pozycja jest ugruntowana i niezależna od koneksji rodzinnych. Ludzie z mojej branży wiedzą, kim jestem i co potrafię. Zawsze myślałem, że jeżeli moi kumple i koleżanki, którzy znają się na muzyce, mówią, że to, co robię, jest okej, no to dla mnie coś znaczy. Ta wypowiedź jest próbą oddzielenia Badacha artysty od Badacha zięcia. To wyznanie jest o tyle istotne, że świadczy o jego potrzebie walidacji ze strony środowiska czysto merytorycznego. Jednak Badach, z typową dla siebie dozą autoironii i dystansu, nie zamierzał udawać, że nazwisko teściów nie ma znaczenia w polskiej rzeczywistości celebryckiej i politycznej.
Przeciwnie, przyznał z rozbrajającą szczerością, że ten fakt jest nieodłącznym elementem jego publicznego wizerunku, choć niekoniecznie w kontekście muzycznym. Z drugiej strony, nie ukrywajmy, mieć teściów, którzy są byłą parą prezydencką. To jest to straszny szpan, to stwierdzenie, które było puszczonym oczkiem do czytelników, stało się jednocześnie idealną pożywką dla jego medialnego przeciwnika. Słowa wokalisty natychmiast dotarły do Kuby Wojewódzkiego, który tylko czekał na taką okazję. Wojewódzki, mistrz manipulacji cytatami i kontekstem, postanowił wykorzystać słowa Badacha w swojej stałej i szeroko czytanej rubryce Mea Culpa w tygodniku Polityka. Rubryka ta jest jego cotygodniową platformą do bezkarnego wydawania sądów i rzucania kontrowersyjnych uwag na temat polskiego świata mediów i polityki. Wojewódzki zaczął od cytatu, który miał uwiarygodnić jego dalszy atak. Mieć teściów, którzy są byłą parą prezydencką, to jest straszny szpan, to zięć Kuba Badach. Następnie nastąpił brutalny cios poniżej pasa, który natychmiast sprowadził dyskusję z poziomu autoironii do poziomu ostrej, publicznej uszczypliwości. Wojewódzki wbił muzykowi szpilę, nawiązując do fragmentu tekstu z najnowszej płyty Badacha, który w ironiczny sposób odnosi się do tej samej kwestii. Na swej najnowszej płycie ujawnia wprost: niesie się gminna wieść, że to nie praca, talent, tylko teść, napisał Wojewódzki z typową dla siebie nutą ironii i cynizmu. Ten cytat, wyrwany z kontekstu samoświadomości artystycznej Badacha, został użyty jako dowód na to, że nawet sam muzyk wierzy w to, że jego sukces jest zasługą koneksji rodzinnych. Konflikt ten, z pozoru błahy, dotyka bardzo wrażliwego punktu polskiego showbiznesu i życia publicznego, roli nepotyzmu i koligacji rodzinnych w osiąganiu sukcesu. Czy Wojewódzki, używając tego cytatu, ujawnił powszechnie panującą, ale skrywaną gminną wieść? Czy jego atak jest słuszny, biorąc pod uwagę fakt, że Kuba Badach faktycznie jest utalentowanym artystą, wielokrotnie nagradzanym za swoją twórczość? Krytycy muzyczni i fani Badacha natychmiast stanęli w obronie wokalisty, podkreślając jego niezaprzeczalny dorobek, który wykracza daleko poza sławę teściów. Wskazują na jego współpracę z czołowymi polskimi muzykami, na jego złożone projekty aranżacyjne i wokalne, które są dowodem na ciężką pracę i czysty talent. Jednak w opinii Wojewódzkiego i jego zwolenników, nazwisko byłego prezydenta jest tak potężną marką, że nawet najsilniejszy talent nie jest w stanie się spod niego wyzwolić, a każda wzmianka o artyście i tak będzie filtrowana przez pryzmat szpanu związanego z teściami. Ten konflikt eskaluje medialną debatę na temat granic ironii i krytyki w przestrzeni publicznej. Wojewódzki, jako enfant terrible polskiego dziennikarstwa, znowu udowodnił, że nie ma dla niego świętości i że wykorzysta każdy fragment cudzej wypowiedzi do stworzenia własnego, prowokacyjnego przekazu. Atak ten jest brutalny, ponieważ uderza w wiarygodność Badacha jako artysty niezależnego, próbując zredukować jego lata ciężkiej pracy do prostego równania. Sukces równa się teść.
W obliczu tej publicznej, niesprawiedliwej uszczypliwości Kuba Badach staje przed dylematem: odpowiedzieć na atak, nadając mu jeszcze większy rozgłos, czy zignorować Wojewódzkiego, ryzykując, że cyniczne hasło stanie się ostateczną, publiczną prawdą. Zatem, czy Kuba Wojewódzki miał prawo użyć tego cytatu w tak złośliwy sposób, aby podważyć talent Kuby Badacha? Czy w polskim showbiznesie talent faktycznie błędnie przy sławie teściów prezydentów? Czy ironiczny tekst Badacha o teściu to tylko autoironia, czy gorzka prawda o mechanizmach sukcesu w Polsce? Podzielcie się swoimi opiniami i komentarzami na ten temat, który ponownie rozpalił spór o granice medialnej krytyki.